Od dzisiaj w Gdyni Święto Morza. Pokazy ratownictwa morskiego.
Tak naprawdę! Leciał w powietrzu.
I witamy Was w Ciechocinku. Nie, nie, to cały czas Gdynia. Na razie dzisiaj w piątek tak biednie, ale podobno jutro ma być lepiej, bo będzie okręt podwodny ORP Orzeł do zwiedzania i inne rzeczy. A na tych stoiskach to jedzenie takie przaśne, festynowe, ale też dwie fajne rzeczy znaleźliśmy, czyli ottomańskie frykasy i wędzone mięso, ryby, karkówka, golonka chyba. Także zapraszamy Was na sobotę, na pewno będzie więcej i lepiej.
Zapraszamy Was na sobotę.